Czy zastanawialiście się kiedyś, że na wiosennym niebie może kryć się prawdziwy portal? Portal do najdalszych zakątków wszechświata? No to dzisiaj właśnie w taką podróż się wybierzemy. Czeka nas trasa przez bagatela pięćdziesiąt dziewięć milionów lat świetlnych, od starożytnego, mitycznego kłosa zboża, aż po grawitacyjne potwory czające się w sercu kosmosu. Zapnijcie pasy, bo oto opowieść o konstelacji Panny.
No dobrze, to wyobraźmy sobie taką sytuację. Gdyby istniało jedno, jedyne okno, przez które można by zajrzeć prosto w samo serce kosmosu. Wiecie, tak poza cały ten gwiezdny pył i mgławicę naszej własnej galaktyki. To gdzie byśmy go szukali?
Otóż odpowiedź pojawia się właśnie na wiosennym niebie, kiedy zimowe gwiazdozbiory powoli ustępują miejsca nowym. I nie, to nie jest po prostu jakiś tam przypadkowy zbiór gwiazd. To prawdziwy klucz do zrozumienia naszego miejsca w całej tej kosmicznej układance. No właśnie, gigant. Ale jego wielkość to coś znacznie więcej niż tylko imponujący rozmiar na nieboskłonie. Konstelacja Panny to nie tylko brama. To jest nasz drogowskaz, który prowadzi nas przez bezmiar kosmosu do tysięcy, a nawet milionów innych światów.
Okej, formalnie rzecz biorąc, Panna jest druga na podium pod względem wielkości. Ustępuje tylko Hydrze. Ale jej prawdziwa potęga leży w perspektywie, jaką nam daje. Spróbujmy to sobie zwizualizować. Nasza galaktyka jest jak wielki, płaski talerz. Patrząc w kierunku Panny, spoglądamy prosto w górę, jakby ponad krawędź tego talerza. A co tam jest? Bezkresna międzygalaktyczna otchłań. Czysty widok.
Dobra, skoro wiemy już, jakie to ważne miejsce, to chwyćmy za naszą kosmiczną mapę. Czas nauczyć się odnajdywać tego giganta na naszym własnym podwórku, czyli na nocnym niebie. I wiecie co? To jest zaskakująco proste. Wystarczy zastosować taką słynną astronomiczną rymowankę. Łukiem do Arktura, a potem kolec do Spiki. Zaczynamy od wielkiego wozu. To proste. Przedłużamy łuk jego dyszla i bach, trafiamy na jasno-pomarańczowego Arktura. A stamtąd już prosta linia, jakbyśmy wbijali gwóźdź prosto do bardzo jasnej niebieskiej gwiazdy. I to jest właśnie Spika, najjaśniejszy klejnot w koronie Panny.
Ale Spica to nie wszystko. Jest częścią jeszcze większego, naprawdę olśniewającego formacji na niebie. Razem z Arkturem, Denebolą i Cor Caroli tworzy tak zwany diament Panny. Takie wzory na niebie to asteryzmy. To są właśnie takie drogowskazy dla kosmicznych podróżników. Pomagają nam się zorientować, gdzie jesteśmy.
Ale Panna to oczywiście nie tylko jakiś tam kształt na niebie. Gdy przyjrzymy się jej bliżej, z bliska odkryjemy, że jej gwiazdy to prawdziwi kosmiczni tancerze i olbrzymy. Każdy z nich ma swoją własną, absolutnie niezwykłą historię. Weźmy na przykład Spikę, czyli z łaciny kłos pszenicy. To wcale nie jest jakaś spokojna, stateczna gwiazda. Co to? To nie. To gwałtowny taniec dwóch gigantów zamkniętych w tak ciasnym grawitacyjnym uścisku, że okrążają się nawzajem zaledwie cztery dni. Są tak blisko siebie, że ich własna grawitacja je odkształca. Wyglądają jak dwie piłki do rugby wirujące w kosmosie.
A inna gwiazda, Porrima, to z kolei jest taki kosmiczny zegar. Dwa słońca, praktycznie identyczne, na niewiarygodnie wydłużonej orbicie. Pełen cykl ich tańca trwa prawie sto siedemdziesiąt lat. To oznacza, że każde pokolenie astronomów widzi ten niezwykły duet w zupełnie innej konfiguracji.
I właśnie tu, w Pannie, ludzkość po raz pierwszy w historii spojrzała poza nasz Układ Słoneczny i znalazła dowód, że nie jesteśmy sami we wszechświecie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku odkryto pierwsze w historii planety krążące wokół obcej gwiazdy. Co prawda była to martwa gwiazda, pulsar, ale to odkrycie na zawsze zmieniło nasze postrzeganie kosmosu. Ale wiecie co? Te wszystkie gwiazdy, nawet te najbardziej fascynujące, to tak naprawdę tylko przedsmak. Prawdziwy skarb Panny jest tak ogromny, że nasze umysły ledwo są w stanie go pojąć. To nie jest miasto, to cała metropolia galaktyk.
Gromada galaktyk w Pannie znajduje się jakieś pięćdziesiąt dziewięć milionów lat świetlnych stąd. Spróbujmy to sobie uświadomić. Światło, które teraz od niej do nas dociera, wyruszyło w podróż w czasach, gdy na Ziemi wymierały dinozaury.
Ta gromada to grawitacyjne centrum, wokół którego kręci się cała nasza okolica. Mówimy tu o nawet dwóch tysiącach galaktyk. I co ciekawe, my sami jesteśmy częścią tego kosmicznego tańca. Czy nam się to podoba, czy nie, potężna grawitacja tej gromady powoli, ale nieubłaganie ciągnie nas w swoim kierunku. A w samym sercu tej metropolii, w potężnej galaktyce M osiemdziesiąt siedem, rezyduje prawdziwy kosmiczny potwór. Supermasywna czarna dziura o masie, uwaga, sześć i pół miliarda razy większej niż masa naszego Słońca.
I to właśnie jej cień zobaczyliśmy na pierwszym w historii zdjęciu czarnej dziury. To nie było zwykłe zdjęcie, to był moment, w którym to, co do tej pory było niewidzialne, stało się widzialne. Czysta teoria stała się namacalną, widoczną rzeczywistością.
A co jeszcze tam znajdziemy? Na przykład łańcuch Markariana. To taki kosmiczny korowód galaktyk, wszystkie powiązane niewidzialną nicią grawitacji. Mamy też galaktykę Sombrero, której pyłowy pierścień przypomina trochę tajemniczy welon.
Jest też kwazar trzy C dwieście siedemdziesiąt trzy. Obiekt tak jasny, że przyćmiewa całe galaktyki.
Ale zanim teleskopy pokazały nam galaktyki i czarne dziury, ludzkie oczy patrzyły na dokładnie te same gwiazdy. I widziały w nich opowieści. Cofnijmy się więc na chwilę w czasie, żeby poznać mit, który dał Pannie jej imię.
To mit o Demeter, bogini plonów, i jej porwanej córce Persefonie. Tak naprawdę to starożytny sposób na wyjaśnienie tego, co dzieje się na niebie i na ziemi. Gdy konstelacja Panny pojawia się na wiosnę, przynosi ze sobą obietnicę nowego życia i obfitych plonów, tak jak Demeter cieszyła się z powrotu swojej ukochanej córki.
No więc jak widać, Panna to coś znacznie więcej niż tylko konstelacja. To jest takie wyjątkowe miejsce, gdzie spotykają się starożytne mity i najnowocześniejsza nauka, a razem tworzą unikalną, spójną opowieść o naszym wszechświecie. Dobrze, to co powinniśmy z tego wszystkiego zapamiętać? Przede wszystkim to, że Panna jest ważna na tak wielu różnych poziomach. Z jednej strony to grawitacyjne serce naszego kosmicznego sąsiedztwa. Z drugiej to miejsce przełomowych odkryć, od pierwszych planet pozasłonecznych po pierwsze w historii zdjęcie czarnej dziury. I wreszcie to odwieczny symbol cyklów natury, ważny dla ludzi od tysięcy lat.
Zatem, gdy następnej wiosny odnajdziecie na niebie tę jasną, błękitną spikę, zatrzymajcie się na chwilę. Warto pamiętać, że to, na co patrzymy, to nie jest po prostu gwiazda. To kłos zboża w dłoni bogini, za której plecami kryją się tysiące galaktycznych światów. To jest jednocześnie mit, mapa i bijące serce naszego miejsca w kosmosie.